Na południe od Warszawy, na terenie Lasów Sękocińskich, mieści się siedziba Instytutu Badawczego Leśnictwa, na terenie którego w 2022 roku powstała ścieżka edukacyjna Szlak Leśnych Gigantów. Ścieżka wyposażona jest w 46 eksponatów z żywicy epoksydowej, włókna szklanego oraz sztucznego futra. Na ścieżce można odszukać łącznie 31 gatunków zwierząt i grzybów. Do największych eksponatów należą 5-metrowy model jelonka rogacza i prawie 3-metrowy model borowika szlachetnego. Wszystkie makiety posiadają tabliczki z opisem gatunków, zdjęciami oraz zadaniami dla użytkowników ścieżki. Na ogrodzonym terenie Instytutu Badawczego Leśnictwa zlokalizowane są jeszcze dwie ścieżki edukacyjne, na których prowadzone są zajęcia. Bardzo ważnym elementem wyposażenia ścieżek są służące edukacji obiekty małej architektury. Wszystkie atrakcje znajdują się w otoczeniu starego sosnowego lasu i bogatej roślinności polskiej flory oraz gatunków ozdobnych. Dzięki temu teren prezentuje się malowniczo o każdej porze roku. Instytut Badawczy Leśnictwa zaprasza na Szlak Leśnych Gigantów. Życzymy miłej nauki i zabawy.